Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No już wiemy, że Donald Trump nie będzie prezydentem w następnej kadencji. W następnej kadencji będzie Joe Biden. Muszę Państwu powiedzieć, że jestem rozczarowany, jest mi przykro, jestem szczerze mówiąc załamany. No oczywiście byłem przekonany od początku do samego końca, że Donald Trump wygra. I co, może być, że ja się pomyliłem? Z mojego punktu widzenia w dalszym ciągu on wygrał te wybory. Został oszukany i oszukany na taką skalę, jaka, jaka się w głowie nie mieści. Także tutaj przy policzeniu tych głosów rzeczywistych, tych głosów, jak to Donald Trump się domagał, przy policzeniu głosów ważnych, odejmując głosy nieważne, wygrał bez, bez żadnego problemu w Stanach Zjednoczonych. No nic, ale jednak jak nie było, prezydentem zostanie, zostanie Joe Biden. Proszę Państwa, to jest temat dosyć głęboki. Nie wiem, czy ja będę w ciągu kilkunastu minut go poruszyć tak w miarę dokładnie, ale przynajmniej zaznaczę. Powiem Państwu szczerze, że polityka jest, jest pracą, jest robotą, jest zawodem bardzo brudnym. Jest polityka, gdziekolwiek ona by nie była, śmierdzi, śmierdzi oszustwem, śmierdzi korupcją, śmierdzi kunktatorstwem, śmierdzi różnymi Państwa historiami i do, i nie każdy, że tak powiem, jest w stanie się do tego smrodu przyzwyczaić. Nie każdy jest w stanie, że tak powiem, działać w tych takich okolicznościach. Do tego muszą być specyficzni ludzie. I dlatego do polityki w większości, w ogromnej większości idą ludzie, że tak powiem, bardziej bez charakteru, tacy ludzie, no, w, w zależności od państwa. W Polsce to idą najgorszej maści. W Stanach Zjednoczonych, czy tam we, we Francji, czy w Anglii też nie można powiedzieć, że ta klasa jest, jest powiedzmy lepsza. Jednak jak nie było, no, w pewnych rzeczach jest lepsza, w pewnych rzeczach jest gorsza, ale generalnie, proszę Państwa, polityka to jest jedno wielkie szambo. Kwestia jest tego, że ja w, wiedząc o tym, że, że polityka jest, jest brudna i tam grają brudni gracze i grają gracze zupełnie nie fair, dlatego oczekiwałem, że, że Donald Trump jak przyjdzie do władzy w pierwszej kadencji, to jest tak zwany przecinak, że on to przyjdzie i, że tak powiem, rozprawi się z tym szambem. To się nazywa deep state albo swamp. Jak to, jak zwał, tak zwał. Jest to, jest to środowisko yy, zepsute. Ja teraz się może skupię na, na Stanach Zjednoczonych, żeby nie biegać od państwa do państwa. Yy, powiem Państwu szczerze, że W... Ja już no, jestem w Polsce długi okres czasu, dlatego może nie czuję do końca tych realiów amerykańskich, chociaż no, znam, znam nawyki Amerykanów, znam ich tam psychologię myślenia, inne historie. Ale w... powiem Państwu szczerze, że jest taka moja dewiza, że na bandytę jest potrzebny jeszcze większy bandyta, jeżeli chce on, on odnieść sukces. Także ja oczekiwałem, że Trump będzie takim bandytą, który rozprawi się z tamtymi, tam, z tamtymi szumowinami, które były do tej pory. I ja tego od niego oczekiwałem. Poznałem, ale spotkałem się z osobą, proszę Państwa, ku mojemu zaskoczeniu taką uczciwą. I to jeszcze większą sympatię wzbudziła, wzbudził do mnie właśnie przez to, że był uczciwy, że, że kierował się wartościami chrześcijańskimi, że bronił Kościoła, że bronił wiary. Także tym mnie ujął. Powiem Państwu szczerze, że on też w swoim wieku, w swoim życiu przechodził różne perturbacje, prowadząc różne firmy deweloperskie, w których, tak powiem, różnie to bywało, bankrutował tam w tym chapter eleven, chapter seven, różne historie, także jego tam wyniki tam różne były, teraz na jednych zarabiał, później tracił, później znów zarabiał, ale miał do czynienia z tym środowiskiem, proszę Państwa, też brudnym, bo musimy zrozumieć, że środowisko deweloperów to nagle ktoś powie, że tam jest czyste, są układy gry. To jest taka namiastka. On miał takie przeszkolenie, według mnie, co to będzie się działo, jeśli trafi do polityki. Tylko on politykiem się wydaje, że traktował, że to jest <laughs> może coś uczciwszego. Mi się wydaje, że on, to była trochę jego taka naiwność, ale podejrzewam, że w przeciągu um, krótkiego okresu czasu pierwszej jego prezydentury, znaczy jedynej prezydentury jak do tej pory, zorientował się, że ma do czynienia z ogromnym szambem, że to, że deweloperka, de, developing company to już jest jedno, ale tu jest jeszcze większy smród, jeszcze większe bagno. Próbował, proszę Państwa, to w jakiś sposób ogarnąć. No, jak chodzi o, o swoje środowisko takie doradcze, no to tutaj skupił się, powiedzmy, na swojej rodzinie, co bardzo słusznie. Jak chodzi o środowiska inne, to dobiera, proszę Państwa, różnych ludzi, wierząc, że za tym, za pewnymi rekomendacjami, za pewnymi i tytułami naukowymi stoi, że tak powiem, ich jakość w sensie, w sensie merytorycznym, że to są ludzie, ludzie, że tak powiem, i odpowiedzialni, i ludzie znający się na rzeczy, a przy okazji myślał, że to są też i ludzie o, że tak powiem, czystym jakimś w miarę charakteru. Czy, on, czy to się wymienia szefa F B I, czy C I A, czy jakieś inne historie, musiał Państwo zrozumieć, że tutaj, czy prokurator generalny, to się trafia od jednego do drugiego i kwestia z tego to w dalszym ciągu jest spam. Mi się wydaje, że największą jego naiwnością, no bo to jest to, że wymieniał, to bardzo słusznie, no bo skąd ma wiedzieć od początku, że ta osoba jest właściwa, ta nie. Ale grono takie, powiedzmy, można powiedzieć prawie, że swojej rodziny, czyli wiceprezydent, To tutaj powinna być osoba wyjątkowo lojalna. I tutaj jestem tym zaskoczony, Trump jest zaskoczony, ale ja jestem tym bardziej zaskoczony, stąd jest moja się ta, tak powiem, załamała moja się teoria, że Trump wygra. Mike Pence, ja byłem przekonany, że to jest jedyny lojalny człowiek w jego środowisku poza rodzinnym, bo miał tam, miałem tam Iwankę, jej, jego, jej tam męża Kushnera, chociaż ja tam też nie wiem, jak dokładnie z tym, z tym Kushnerem, bo to jest mąż, jaka jego lojalność była. No w każdym razie tutaj, tutaj na tej linii, na linii powiedzmy wiceprezydenta, tu poniósł ogromną porażkę. I to porażkę po prostu w ostatni dzień można powiedzieć, że tamten wbił mu nóż w plecy. I to jest dla mnie tragedia, sprawa taka tragiczna w tym sensie, że, że swojego zastępcy, dopiero czegoś zaufanego człowieka i nagle się okazuje, że on też należy do tego swamp, należy do tego bagna, do tego, do tego deep state. A proszę Państwa, teraz kilka słów o tym deep state, o, o czym, o czym mówię. Muszą Państwo zrozumieć, że to to już jeszcze ja miałem to wyobraźnię dużo wcześniej, że rzeczywiście demokraci, ale tak samo republikanie, bo republikanie się kojarzą z konserwatystami, a konserwatyści kojarzą się z Kościołem, a Kościół kojarzy się z moralnością. Także automatycznie wydaje się, że w środowisku republikańskim powinno być, że tak powiem, środowisko bardziej takie uczciwe, bardziej no, rzetelne, bardziej takie no, rozumiejące sens życia. Ale tu się okazuje, że to środowisko republikańskie też należy do tego swampu, też należy do tego bagna. Ci ludzie, którzy trafili do polityki, to generalnie większość z nich, czy to są demokraci, czy republikanie, chcąc zachować swoje przywileje, swoje powiedzmy limuzyny, swoje tam powiedzmy bardzo duże apanarze i inne historie, oni, że tak powiem, zapisali się do tego deep state. I tutaj przyszedł, przyszedł nagle Donald Trump i on tam zobaczył właśnie te całe środowisko. Na początku i zobaczył to środowisko wśród demokratów, to jest normalne, ale później, jak próbował, że tak powiem, coś przeforsować sprawy dotyczące Amerykanów, które to się okazało, że, że w wielu sprawach jego własna partia, jego własni, własni tam powiedzmy kongres, kongresmeni czy tam, czy, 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 czy senatorzy są przeciwko niemu. I to było jego, uważam, że zaskoczenie, bo moje też to było w jakiś sposób, ale yy, braku lojalności tych ludzi, ale to nawet nie lojalności, to już widać ich, że jest to typowe kunktatorstwo. Ci ludzie nie dość, że nie są lojalni, to w ostatniej chwili zmienią zdanie. Tam było parę osób wśród tych senatorów, którzy jeszcze do ostatniej chwili prawie że trwali przy nim, ale później zobaczyli, że jak Mike Pence podjął taką decyzję, że nie, nie będzie wstrzymywał tego, tych, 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 tych głosów elektorskich, to zobaczyli, że stoją na stronie, na stronie, po stronie przegranej, I wycofali się nawet ci jego najbliżsi przyjaciele z Partii Republikańskiej. Także mogę powiedzieć, że to nie jest, można <laughs> określić, że to jest, tak powiem, samotny wojownik, no bo z tego wynika, że jest to samotny wojownik, bo nikt z nim nie poszedł, że tak powiem, nikt jego nie wsparł w żadnym, że tak powiem, w tych krytycznych momentach, bo przyjaciół poznaje się w, naj, w najgorszych momentach, najbardziej krytycznych. Nikt jego nie poparł. Proszę Państwa, z mojego punktu widzenia to jest, to jest to tragedia. Dla niego, powiedzmy, uważam, że naprawdę on musi... Ja przeżywam, ale Donald Trump rozumiem, i jego żona na pewno muszą przeżywać ogromne rozczarowanie, ogromną, ogromną presję psychiczną na to, że, że w, zawiedli go ludzie, może już nie, nie z własnej rodziny, ale ludzie, tak powiem, z kręgów, z którymi próbował Amerykę zmieniać dla dobra Ameryki, dla dobra Ameryki, dla dobra Amerykanów. Jednak Deep State, proszę Państwa, to jest to środowisko, które przy tych apanażach, przy tych swoich, powiedzmy, tych funkcjach, przy tych wszystkim swoich historiach, którzy tam czasami siedzą po dwadzieścia trzydzieści lat na swoich stanowiskach, jednak jak oni są zainteresowani tylko rządzeniem dla samego rządzenia, układaniem się, czy to się będą układali z, z, z Chinami, czy to będą się układali z jakimiś tam innymi środowiskami, z innymi państwami, czy to będą robili za pieniądze, czy to będą robili pod wpływem szantażu, bo też są takie państwa, które przychodzą, niekoniecznie muszą płacić, a Amerykanie skaczą przed nimi jak, jak małpy z gałęzi na gałąź. Także Państwo widzą tutaj, to środowisko jest naprawdę ogromnym szambem. No, co mogę powiedzieć? No, mogę powiedzieć jedno, że, że przegrałem, ale przegrałem, przegrałem nie tylko ja przegrałem, przegrali w większości Amerykanie przegrali. Przegrało, przegrał świat, tych świat dobrych ludzi generalnie przegrał. Wygrało menelstwo, wygrało, wygrało, tak powiem, wygrało, wygrało środowisko szatana, proszę Państwa, bo jednak jak nie było to lewactwo, te, te środowiska w tej chwili będą się czuli zbudowani i będą forsowane te, te sprawy ideologiczne, które będą wywierały wpływ bezpośredni na tych ludzi nawet, którzy stają, stają powiedzmy, może nawet z daleka od polityki, mają swoje prywatne biznesy takie czy inne, ale wcześniej czy później to dotknie, bo dotknie ich poprzez, proszę Państwa, poprzez szkoły, poprzez uniwersytety, bo tak będą chodzili, ich dzieci będą się kształcili tam, gdzie jest właśnie szerzona właśnie demoralizacja, gdzie jest szerzone kłamstwo, gdzie jest szerzona ideologia socjalistyczna, komunistyczna. Jestem tym przerażony, jestem tym zaskoczony, ale jestem zaskoczony skalą tego. To, to że, to, że jest, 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 jest szambo wśród polityki i wśród polityków, to jest, to jest jedno, ale jak głębokie jest to szambo, to jestem tym naprawdę szczerze zaskoczony. Nigdy tego nie podejrzewałem.
Najbardziej jestem zaskoczony Mike Pence. Tutaj uważam, że Trump powinien nawet, jeżeli ten mu wbił nóż w plecy, powinien następnego dnia pójść i powiedzieć, że go zwalnia z pracy. Zwalnia na zbitą mordę. Tego tak się robi z takimi ludźmi. Tak jak zwalniam tych swoich różnych ministrów, takich czy srakich, czy innych, tak samo i tutaj powinien, że tak powiem, zwolnić go z roboty. Jest to, to mała to jest satysfakcja, bo to nawet chodzi o satysfakcję, ale to jest zdrajca, po prostu to jest traitor, to jest zdrajca. Takich, no dla mnie to jest szokiem. Dlatego ja, proszę Państwa, na swoich filmach mówiłem, że Trump przejdzie, bo jeżeli Mike Pence zachowałby się jak trzeba, głosy by, że tak powiem, te stany by zostały policzone, albo wtedy doszłoby, tak powiem, do liczenia ponownego może w tych, w tych, w tych stanach, albo tam sprawa tych electoral votes, że każdy stan miałby po jednym i wtedy by Trump, że tak powiem, by wygrał. I wygrałby uczciwie, bo to byłaby uczciwa sprawa. Chociaż powiem Państwu szczerze, że nawet jeżeli każdy stan miałby jeden głos, to też do końca nie wiem, czy by te wszystkie stany, bo chyba jest było trzydzieści do dwudziestu, że trzydzieści stanów jest republikańskich, czy republikanie by zagłosowali na Trumpa. E, Proszę Państwa, problem też jest w tym, że naprawdę, że e, oni zaczęli się bać Trumpa, bać jego, jego, bać się tego, co on wie, czego on się dowiedział o tym środowisku. Proszę Państwa, to jest tak, jak w środowisku złodziei jakiś meneli, nagle się jakiś trafi człowiek uczciwy. Jeżeli się trafi jakiś uczciwy, to on jest, on jest powiedzmy, albo on przy, przechodzi na ich stronę, a jeżeli on się stawia, to on, on, on węszy, on sprawdza, on, on wie o tym, co y, uczy się, y, uczy się tych machlojek, uczy się, znaczy uczy się, dowiaduje się o machlojkach, dowiaduje się o tych wszystkich sprawach. I on jest zagrożeniem. I Trump był zagrożeniem. I w dalszym ciągu będzie zagrożeniem dla całego, całej polityki amerykańskiej, bo jest zagrożenie dla demokratów, w dalszym ciągu będą się go bali, i zaraz jest zagrożenie dla republikanów, bo odkrył, że oni są też takimi są szmatami, że oni są też w tym deep state, że oni też są gówno warci, że oni są nic nie warci, jest banda bandytów i meneli. I, to, i oni wiedzą o tym, że on wie. I kwestia z tego, boją się dlatego, że jednak jak nie było gdzieś prawie osiemdziesiąt milionów Amerykanów kocha Trumpa, bo on tak spolaryzował społeczeństwo, albo się go nienawidzi, albo się go kocha. Kocha Trumpa. I w przypadku, gdyby się pojawiła nowa siła polityczna, powiedzmy, trzecia powiedzmy, albo tego, to republikanie nie mają szans na żadne wygrane w przyszłości. Bo powiem Państwu szczerze, a nawet jeżeli to byłoby środowisko w samym, pojawiło się no, nowi senatorzy, nowe, nowe twarze w partii republikańskiej, którzy by pochodzili z nadania Trumpa, znaczy z nadania, ze środowiska Trumpa, które może on tam ukształtować w przeciągu następnych, powiedzmy, kilku lat. No to, proszę Państwa, oni nigdy nie będą z resztą republikanów, także republikanie od tej pory, już w tej chwili Amerykanie stracili, tak, republikanie stracili Senat, Izbę Reprezentantów i prezydenta. Nic już nie mają. I kwestia jest tego, że przez to, że dali ciała, przez to, że poparli to gówno, poparli, rozumiem, oszustwo, poparli kłamstwo, to dowiedziało się na, na tylu Amerykanów, że Amerykanie, którzy głosowali kiedyś na republikanów, już nigdy na nich nie zagłosują. Już w tej chwili niektórzy moi znajomi wypisują się z partii republikańskiej. Już się wypisują, bo wiedzą, że to jest partia oszustów, proszę Państwa, bo ym, kwestia jest tego, że Partia Demokratyczna to jest z natury, bo to tak jak w pewnym z tego środowiska tej lewackiej. Wiadomo, to jest oszust, złodziej, zdemoralizowany, łajza, świnia i, i menel. Wiadomo, demokrata to jest szumowina. Ale Partia Republikańska to uchodziła za coś bardziej szlachetnego. Proszę Państwa, oni są w takim samym gównie i wspierają się nawzajem. Proszę Państwa, to jest środowisko, yy, środowisko wyjątkowo łajdackie, które się wspiera i które się będzie wspierało do usranej śmierci dzień dłużej. I kwestia jest tego, że teraz Partia Republikańska wszystko przegra, bo nikt, bo nawet ci, co byli republikaninami, nawet nie pójdą do wyborów, albo pójdą, zagłosują na jakąś trzecią siłę, ale na, wiadomo, że nie zagłosują na demokratów, ale też nie zagłosują na republikanów, bo to są zdrajcy. Proszę Państwa, także sprawa jest jasna i klarowna. I uważam, że Trump, co w ostatnich słowach powiedział, teraz ostatnie przemówienie było, że to, to że game is not over, że, że, ta, że ta rozrywka nie została skończona, to nie dlatego, że on użyje wojsko, żeby, żeby tam pacyfikować jakieś historie, tylko że on przejdzie, że tak powiem, do ofensywy w sensie, że stworzy sw- swoją siłę polityczną, z którą będzie próbował, że tak powiem, zmienić Amerykę. I czy to... I teraz, proszę Państwa, czy to jest dobrze, czy źle? Oczywiście, dla mnie to jest sprawa tragiczna, że Donald Trump przegrał te wybory. Ale z drugiej strony modlimy się, może Pan Bóg mnie nie wysłucha, nie wysłucha, powiedzmy, milionów Amerykanów, którzy też się modlili do Pana Boga o to, żeby Donald Trump wygrał. A może Pan Bóg, Pan Bóg miał inny plan? A może Pan Bóg z jednej strony, trzeba zrozumieć, że Amerykanie przez dekady, przez ogromny szmat czasu destabilizowali rządy, mordowali ludzi w Ameryce Południowej, prezydentów, premierów, szantażowali w Ameryce Południowej, w innych częściach świata, wywoływali wojny, gdzie zginęły miliony niewinnych ludzi, Afganistan, Irak, Libia. Proszę Państwa, tam brali udział Amerykanie, destabilizowali państwa i rujnowali te państwa. Także z drugiej strony trzeba zrozumieć, ja nie mówię, że tłumaczę Pana Boga, broń Boże, ale trzeba zrozumieć, że może to jest kara. Może ten Biden i to całe środowisko w tej chwili może być kara dla Stanów Zjednoczonych za to, co dokonywało przez dekady w innych częściach świata, bo Amerykanie byli, jednak jakby nie było, z małymi wyjątkami, robili ogromne, mordowali, robili ogromne szkody w, w różnych państwach. Także może to jest kara i to trzeba zrozumieć w ten sposób, że to jest kara za te zbrodnie.
A jeśli ma coś powstać, to sam Trump i nawet jego wygrana jako taka niekoniecznie mogłaby zmienić, powiedzmy, bieg historii Stanów Zjednoczonych aż tak bardzo, jakbyśmy tego chcieli. Oczywiście druga kadencja mógłby tam powsadzać do pierdla jakichś tam tych, tych łajdaków, jakichś przestępców innych, mogłoby się to stać. Ale to byłoby tylko namiastka, bo ten deep state jest zbyt głęboki, żeby na to, to ogarnął w przeciągu następnej kadencji. Uważam, że powstanie nowej siły, która też w jakiś sposób zawsze będzie skorumpowana, bo polityka zawsze jest, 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 jest łajdacka, ale może lepszej jakościowo niż obecna Partia Republikańska, może powstanie takiej siły na bazie, na, na bazie no, z przywództwem Donalda Trumpa, że może to spowoduje, że powstanie jakiś ogromna, ogromny ruch w Ameryce, który w, w Amerykę znów, tak jak za, na, z zarania, wyniesie Amerykę na piedestał jako państwo, powiedzmy, jakościowo y, najlepsze na świecie. Może znów to, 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 to powstanie na tej bazie. Ale może trzeba to zrozumieć, że Ameryka musiała osiągnąć totalne gówno, musiała dobić do, do, do dna, zobaczyć cztery, cztery metry mułu i do, dopiero jak osiągnęła zero, wyzerowała się, osiągnęła totalne gówno, to jest szansa, że się odbije, bo tak to tylko może było maskowanie trupa, poprawianie pewnych spraw. Także może Pan Bóg miał taki zamiar. Nie wiem. W każdym bądź razie, no ja chciałem dożyć, powiedzmy, tego, że to, że to coś się w tej Ameryce zmieni, bo to kocham ten kraj, kocham Amerykanów. Bardzo dużo mam Amerykanów, wspaniałych ludzi, ale, ale to, co miało miejsce, jest to, jest to dla mnie no i zaskoczeniem, że zaskoczeniem, proszę Państwa, że, że złodzieje, oszuści wygrali. To dla mnie jest zaskoczenie, bo jestem, no staram się być człowiekiem prawym. Jestem człowiekiem wierzącym, tak powiem szczerze. A człowiek prawy, no to szuka się, szuka się, chce się otaczać ludźmi też uczciwymi, prawymi. Także tutaj wy, wygrali, wygrali, wygrali oszuści, wygrali kłamstw i wygrało zdemoralizowane środowisko, które naprawdę uczyni dużo szkód i w Stanach Zjednoczonych, i na świecie. Także, że tutaj nie ma co tu pudrować, nie ma co tu y, oczekiwać, że coś z tego dobrego wyniknie. Na krótką metę nic z tego dobrego nie wyniknie. Wyniknie szambo i dopiero, dopiero z tego szamba, może w, w, nawet w przypadku jakichś wojen, powiedzmy, y, takich powiedzmy na, na światową skalę, może powstanie nowy ład. Ale nowy ład w Ameryce może się zacząć od Trumpa, tylko i wyłącznie od Trumpa i od jego środowiska, jeśli on będzie to kontynuował, będzie to, że tak powiem, organizował własną partię z własnych ludzi.
Ale trzeba też zrozumieć, że on zbyt dużo wie. On jest ogromnym zagrożeniem, także trzeba się też liczyć, że może być zostać zamordowany jako człowiek, który za dużo wie. Który za dużo wie o deep state, o, o tym swamp, o tym, o tym bagnie. Za dużo wie. I też jest, jest to ten, który ściągnął spodnie y, republikanom y, y, przy kamerach całego świata. Republikanie okazali się zdrajcami z Pence'em na, na czele. To są zdrajcy. Ściągną im spodnie i wszyscy widzą, jacy, jacy są nadzy. Proszę Państwa, jacy są nadzy. To, że te demokraci, te środowiska tam lewackie, tamtego, no to, to to było jakieś jasne i klarowne. Można było to ogarnąć i wojskiem, innymi sprawami, no ale Ameryka się rządzi innymi prawami. Każde, każdy stan ma swoje, swoją policję, swoje prawa, swój senat. Każdy się rządzi na swój sposób. Niby władza federalna jest nadrzędna, ale jednak jakby nie było, tam ci mają, każdy stan ma ogromny wpływ na to, co się dzieje, jak to wygląda. Także powiem Państwu szczerze, jest to dużo do przemyśleń, jest to dużo do zastanowienia się, dlaczego jest tak, jak jest. Ale powiem Państwu szczerze, że przeraża mnie jeszcze raz skala oszustwa. Człowiek, który, który został oszukany, yy, jeden człowiek został oszukany, a drugi, który wie o tych oszustwach, bo Joe Biden doskonale wiedział o tych oszustwach, na bazie oszustw został, został e, prezydentem Stanów Zjednoczonych. I te, i te opowieści amerykańskie o tej demokracji, ja się wyśmiewałem powiedzmy już piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat temu. Śmiałem się, jak Amerykanie nieśli demokrację w Libii, w Iraku, gdzieś indziej, przynieśli śmierć, zniszczenie, płacz i, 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 i deprawację. I oni mówili, że niosą demokrację na wzór amerykański. Jaka jest demokracja na wzór amerykański? W sposób demokratyczny przegrał ten, który dostał więcej głosów, ten, którego głosowało więcej ludzi, tylko przez to, że było oszustwo. Proszę Państwa, oszustwo, jeszcze raz oszustwo, dlatego Amerykanie nie mają już, nie mieli, a tym bardziej po siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nie mają żadnego moralnego prawa pouczać jakiekolwiek państwo, nawet te łajdackie, najgorsze państwa na świecie zarządzane przez skorumpowanych bydlaków różnych, czy w Afryce, w krajach afrykańskich, czy, czy w Ameryce Południowej, czy gdzieś indziej. Nie mają pouczać, bo u nich nie jest lepiej. Amerykanie mają po prostu bardziej sophisticated, bardziej wyszukany sposób poszukiwania ludzi, kontroli tych ludzi, a nawet kontroli wyboru, proszę Państwa. No bo przy takim oszustwie to o, jaki, o jakiej mówimy uczciwości? O jakiej demokracji? Przede wszystkim to słowo demokracja, wszyscy sobie gębę wycierają, Amerykanie bardziej sobie wycierali, bo wszędzie nieśli demokrację. Faktem, że Amerykanie przez długi czas badali, który system jest najlepszy, wymyślili, że jest demokracja. Rzeczywiście, no, można powiedzieć, że demokracja byłaby najlepszym systemem, ale się okazuje, że, to, że demokracja, tak jak prawo, ma różne odcienie i tej demokracji może być na świecie tysiące i kwestia tego demokracja amerykańska niekoniecznie musi być dobrą demokracją, bo może demokracja powiedzmy kuwejcka albo iracka, albo powiedzmy Polska albo białoruska może być lepsza. A, a, pewne, a pewni ludzie, pewne grupy społeczne nie chcą demokracji, źle się czują z demokracją. Także kwestia jest tego, że tutaj myślimy o jakimś systemie, no ale systemie, no proszę Państwa, to jest, to już jest następny temat bardzo długi, no, czy jaki system polityczny byłby lepszy. Tego, no ale proszę Państwa, punkt bottom line, czyli od, od, wychodząc od zera, jeżeli ludzie są nieuczciwi, jeżeli do polityki idą szumowiny, złodzieje, oszuści, karierowicze, najgorszy element, yy, szulerzy po prostu, no to później, jeżeli takie, takie, takie środowisko idzie, to, to możemy tylko oczekiwać, że, że naród, powiedzmy, czy tam powiedzmy zostanie bardziej przekręcony, czy ludzie zostaną bardziej oszukani, czy mniej oszukani. Kwestia tego jest, szulerzy mniejsi mniej oszukają, szulerzy więksi więcej oszukają. A to, że jeszcze oszukują Amerykanie, oszukują Amerykanów, no i tego, no to, to jest powiedzmy sprawa amerykańska, ale kwestia jest tego, że oni emanują tą swoim, swoją tą pseudodemokracją na wszystkie regiony świata. Jeżeli ktoś nie chce, to przyjeżdża wojsko amerykańskie i zmienia rząd, taki czy inny, na początku szantażem przez C I A czy inny, a jeżeli tego się nie da, to przyjeżdża wojsko i, i że tak powiem, obala jeden rząd albo drugi. Tak samo zabili Kaczyńskiego, ale to Kaczyńskiego zabili w samolocie, to Rosjanie, ale Amerykanie, ile było przypadków, co, co samoloty z, z prezydentami Ameryki Południowej leciały i nagle te samoloty zostały, że tak powiem, zniszczone i ci zostali prezydenci zabici. No też ręka amerykańskich służb. Kwestia z tego, że to, że to służby, no, polityka jest, proszę Państwa, totalnym gównem, ale, ale w tym, w tym kraju, który bardzo kocham naprawdę, Amerykę według mnie jest wspaniałym krajem, no bardzo mi zależało na tym, żeby to się stało się przynajmniej jakaś, żeby różniła się od innych państw, różniła się znacznie. A tu się okazuje, że po tych wyborach nie dość, że się bardzo mało różni od innych bananowych republik, to się okazuje, że dla ogromnej części Amerykanów to, że ktoś może na oszustwie, na oszukanych wyborach, na, na krętactwie, że może dojść do władzy i nie poniesie żadnej konsekwencji, mimo ujawnienia tych, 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 tych kręctw i oszustw. I to jest dla mnie straszne. No i tą smutną wiadomością chciałem zakończyć to ten, ten monolog, te wideo, wideo. No przykro mi jest, przykro mi jest. No nic, pozdrawiam Państwa serdecznie, hasta la vista.